Skoda Kodiaq to flagowy S U V czeskiej marki, który sympatię zyskał między innymi dzięki praktycznemu wnętrzu, dobremu wyglądowi i szerokiej gamie dostępnych silników. Dziś przyjrzymy się z bliska bogato wyposażonej odmianie Laurin and Klement, ale z napędem na przednią oś i silnikiem o mocy maksymalnej stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Czy taka moc wystarczy, by sprawnie napędzać dużego suwa, który za dodatkowe cztery i pół tysiąca złotych może być nawet samochodem siedmioosobowym? To dzisiaj sprawdzę, ale najpierw spójrzcie na sylwetkę. Kodiaq mierzy prawie czterysta siedemdziesiąt centymetrów długości, ma sto osiemdziesiąt osiem centymetrów szerokości i sto sześćdziesiąt osiem centymetrów wysokości. Niedawno auto przeszło lifting, w wyniku którego zmieniono między innymi wygląd osłony chłodnicy i zainstalowano reflektory Full Matrix L E D, które są standardem w prawie wszystkich wersjach wyposażeniowych poza bazową. Ale to, co najcenniejszego w Kodiaqu, znajduje się w środku. To na przykład przepastny bagażnik, który w wersji z dodatkowymi fotelami chowanymi w podłodze bagażnika ma pojemność siedemset sześćdziesiąt pięć litrów. Co ciekawe, w wersji siedmioosobowej przestrzeń na pakunki kurczy się do dwustu siedemdziesięciu litrów. Całkiem nieźle. Z tyłu miejsca jest pod dostatkiem, można tu komfortowo podróżować nawet na bardzo długich dystansach. Na dodatek tylna kanapa jest przesuwana, co bywa przydatne. Także z przodu nie można narzekać na brak przestrzeni. Za kierownicą siedzi się bardzo wygodnie, choć w moim odczuciu przydałoby się móc obniżyć trochę bardziej kolumnę kierownicy. Prezentowana wersja to bogata Laurin and Klement. Oznacza to, że auto jest wyposażone między innymi w system nawigacji Columbus z mapą Europy trzy D, radio internetowe, infotainment online i dotykowy ekran o przekątnej dziewięć i dwie dziesiąte cala. Bezprzewodowo łączy się z Apple CarPlay i Android Auto. Poza tym komfort podnoszą system nagłośnienia Canton czy trójstrefowa klimatyzacja automatyczna. Poza wersją bazową, w pozostałych standardowym wyposażeniem jest także Virtual Cockpit, czyli zestaw cyfrowych wskaźników z możliwością personalizacji. Czas sprawdzić, czy te sto pięćdziesiąt koni mechanicznych dają radę. Według danych producenta dwulitrowy silnik diesla rozpędza Kodiaqa od zera do stu kilometrów na godzinę w dziewięć i sześć dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna to dwieście cztery kilometry na godzinę. Z kolei maksymalny moment obrotowy to trzysta sześćdziesiąt niutonometrów, które silnik Kodiaqa osiąga przy tysiącu siedmiuset obrotach na minutę. Standardowym wyposażeniem wersji, którą prowadzę, jest siedmiobiegowa zautomatyzowana przekładnia dwusprzęgłowa D S G, która co prawda wykazuje pewną zwłokę na tak zwany kickdown, ale uważam, że dobrze współgra z charakterem napędu. Kodiaq nie jest mistrzem dynamiki, ale rozpieszcza podróżujących komfortem. Auto jest dobrze wyciszone, a ponadto odmiana, którą podróżuję, jest wyposażona w adaptacyjne zawieszenie. Kodiaqiem najbardziej lubię podróżować w trybie komfortowym, w którym zawieszenie bardzo miękko tłumi wszelkie niedoskonałości nawierzchni. Tak, ten tryb zdecydowanie najbardziej mi tutaj leży. Dynamiczna jazda tym samochodem nie ma sensu, ale tryb usztywniający zawieszenie przydaje się na krętych odcinkach. Wtedy auto prowadzi się pewniej. Moc maksymalna sto pięćdziesiąt koni mechanicznych nie czyni z niego pogromcy autostrad i podejrzewam, że po pełnym załadowaniu samochodu Wyprzedzanie to nie będzie bułka z masłem, ale na drugim biegunie jest niskie zużycie paliwa. Średnie spalanie na poziomie sześć i pół litra oleju napędowego na sto kilometrów i około dziewięć litrów na sto kilometrów w dużych korkach to bardzo dobre wyniki, które uzyskałem, nie starając się jeździć ekonomicznie. Kodiaq przekonuje do siebie bardzo przestronnym i praktycznym wnętrzem, niskim zużyciem paliwa, dużym komfortem jazdy i przede wszystkim też bardzo bogatym wyposażeniem, ale właśnie wersja Laurin and Klement swoje kosztuje. sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset złotych. Tyle trzeba zapłacić za tę odmianę. Z kolei bazowa wersja stupięćdziesięciokonnego Kodiaqa kosztuje około sto pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Dopłata do wersji cztery na cztery to około osiem do dziewięciu tysięcy złotych.